Cześć, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Jestem ja, mister Hero, jest mój kolega Rilen, witam Cię.
Siema.
Siema, siema. I dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o kilku tematach, tak? Może zacznijmy od tego, co, co Ciebie pewnie najbardziej interesuje, czyli tutaj młodych y, rosyjskich talentów.
Pewnie, że tak.
KYOYSUKE.
No pewnie.
O, tak, tak, świetny grajek.
Świetny grajek, świetny grajek.
Y, Jak myślisz? Y, Przede, może tak, może zacznijmy od początku w ogóle. Y, Młody grajek, y, gra w Akademii Spirit, jest obiecującym talentem, no i no wydaje się, że jednym z najlepszych, y, którzy właśnie wchodzą, można powiedzieć. Y, No i
No brat Donka po prostu, jest jakiś brat Donka zaginiony. E, no i no jakby powiem tak, on ma teraz lat szesnaście czy siedemnaście? siedemnaście chyba już, tak?
y, nie wiem, zaraz zobaczę.
W każdym razie, no, no w ogóle nie wiem, czy widziałeś jego, ym, styl gry, ale on, on praktycznie gra jak Scream, jakby on po prostu strzela jakieś niesamowite...
siedemnaście.
Ile?
siedemnaście lat.
siedemnaście, okej. No to dobra, no to już, czyli, czyli będzie wchodził, y, w ten tier jeden tak samo jak Donk, mając siedemnaście lat. No i nie, no, no myślę, że myślę, że raczej na pewno, myślę, że raczej na pewno, no.
Prawdopodobnie.
Ale, e, wracając, to on, e, ma taki właśnie ciekawy, to znaczy ciekawy, no po prostu bardzo efektowny, e, styl gry, bo strzela niesamowicie dużo tych one-tapów i powiem ci, że no ogólnie to nie ma w sumie teraz takiego zawodnika, no może tam Niko sobie czasami kąśnie, ale, e, nie ma ogólnie takiego teraz zawodnika, jakim był kiedyś Scream, który wiesz, tak, e, po prostu no w zasadzie notorycznie strzela te one-tapy, a on właśnie takim zawodnikiem jest. I to wielokrotnie widziałem na jakimś, e, demku czy coś, jak on po prostu, no wiesz, w momencie, w którym, e, no praktycznie niemalże każdy zawodnik przeciągnąłby spraya, to on no sobie po prostu strzela one-tapy i to jest, że to wygląda tak, no wiesz, no nie będę mówił, no wiadomo, że każdy lubi oglądać dobre heady i, i jakby chyba, chyba nie muszę tutaj się rozwijać pod tym kątem. E, także no, no ale dobra, może przejdźmy do tej strony, jaką jest to, czy, czy on sobie w ogóle tam poradzi, bo to będzie przecież jego taki, to będzie jego debiut, tak, w tier jeden.
Tak.
Wcześniej nie grał na takie zespoły.
Plotki, różne źródła nawet można powiedzieć, e, do, dość zaufane, bo tutaj H L T V podało kilka jeszcze osób, że KYOYSUKE ma zostać wykupiony ze Spirit Academy przez Falcons.
I
Teraz y, według różnych źródeł ma zamienić albo Magiska, albo Tesesa. Z czego mi wydaje się, że bardziej będzie to Magisk jednak. Teses.
No, to znaczy, no wiadomo, jakby już wspominaliśmy już e, na poprzednim materiale, e, czy tam jeszcze poprzednim, o tym, że no Magisk niestety jest nie do ruszenia, ale no chyba jednak będzie do ruszenia.
<laughs> Chyba przestali się bać tych teczek.
E, ale, ale w ogóle spójrz na to, że spójrz na to w ogóle, w jaki sposób jest zbudowane Falcons, że nie odnosisz takiego wrażenia, że jakby tę drużynę, znaczy wiadomo, to jest oczywiste, tak, ale spójrz, spójrz na to tak z boku, że w zasadzie grają, Falcons gra naprawdę dobrze teraz, nie oszukujmy się, że tutaj no dwukrotnie teraz przegrali e, finał z Vitality, ale no to był całkiem wyrównany finał, to znaczy powiedziałbym, że bardzo wyrównany. Byli w zasadzie o włos od tego, e, żeby, żeby w sumie pokonać Vitality.
No natomiast w fazach grupowych tak nie do końca wychodziło.
I
Tam dwa zero przegrywali. Tam przegrali.
no dobra, ale mm, dążę do tego, że wydaje mi się, że wiesz, że ten team aktualny to ma jakby niesamowity potencjał i wydaje mi się, że po prostu oni tam, wiesz, potrzebują trochę czasu, co nie? Że w zasadzie m0NESY jest e, świeży w ekipie, muszą się tam jeszcze dograć, a no w zasadzie to już wychodzi kolejna zmiana, nie? Kolejna. I jakby to trochę tak, wiesz, jakby jakby wiesz, to tak jakby trochę budował skład jakiś, nie wiem, jakiś gość, który średnio ma w ogóle pojęcie i kieruje się wyłącznie, wyłącznie liczbami i tym, co mówią media, że no wiesz, że KYOYSUKE jest no w zasadzie teraz jednym z głośniejszych ników w świecie C S a, no bo strzela niesamowite heady, ludzie nazywają go drugim Donkiem i no i wiesz, tak jakby zdecydowali się, że no, że wezmą go do teamu, bo jest niesamowitym zawodnikiem i w ogóle, wiesz, nie biorą tych innych aspektów pod uwagę, tylko no trochę to tak wygląda, nie uważasz?
No przede wszystkim ja teraz się zastanawiam, to się trochę, trochę jak G dwa będą wyglądać, stary, gdzie będzie tyle gwiazd, że nie będzie, nie będzie miejsca <laughs> na mapie, żeby obsadzić wszystkich. Jeżeli każdy ma być star playerem, no to, to mogą, mogą się nie zgry-, nie, mogą się nie zgrać, o tak.
No tak, no właśnie, że spójrz na to, że jest m0NESY, jest NiKo i, i tak myślę sobie, że, że co będzie jakby, wiesz, gorsze, jeżeli wymienią T S S-a czy ma, yy, czy Magiska, no bo tak sobie myślę, że Teses to jest, e, prawdopodobnie w, e, w Falcons taka, zresztą on nawet sam o tym mówił, że to jest osoba, która ma tworzyć przestrzeń dla m0NESY'ego i NiKo i myślę, że on jakby, wiesz, idealnie jakby to balansuje i on jest jakby, myślę, że wprowadza bardzo dużo do tego teamu. Dlatego uważam, że no jak oni pozbyliby się Tesesa, no to mogła być też, mogłaby być też gigalipa na dobrą sprawę. E, dlatego no myślę, że myślę, że mimo wszystko lepiej jakby po prostu wszedł za miejsce Magiska, nie? Tak szczerze.
Też musisz zwrócić uwagę na to, że Magisk gra taką kotwicę w sumie, można powiedzieć, bo czę- często stoi sam y, gdzieś, czy no to na Nuke'u chyba na rampie stał?
No to prawda.
Teraz już nie pamiętam.
A nie wiem już.
Na, na trainie stał na B. No i
No tak, ale on pełni rolę kotwicy.
no i widzisz, y, to jest tak też jak y, i trochę jak z G dwa z Malbsem będzie, że przyjdzie nowy, świetny zawodnik, ale będzie musiał jako kotwicę grać. Y, Czy później może jakieś inne zmiany coś wymyślą, będzie y, tego Kyosuke będzie trzeba bardzo dużo uczyć. Do, wydaje mi się, że do nowej roli, no bo raczej roli NiKo nie przejmie. Chyba że no, nigdy nic nie wiadomo w Falcons, co się może wydarzyć.
Nigdy nic nie wiadomo, tak, dokładnie. Chociaż myślę, że wiesz, że NiKo tam jest jakby, jakby, nie wiem, jak mam to określić, no ale wiesz, jest na tyle jakby, chyba że on sam wyszedłby z taką inicjatywą. Jest, wiesz, na tyle jakby szanowaną tam osobą, jakby ma, no myślę, że jego głos ma po prostu olbrzymie znaczenie i myślę, że on tam poniekąd może rozdawać karty, e, jako, jako decydujący głos.
Skoro on po C T często koluje. Tak.
No tak, tak, że jakby ogólnie, no myślę, że no NiKo no, ma tam znacznie więcej do powiedzenia, niż nam się wydaje. E, ale wracając do Kyousuke, no to ja myślę, że to może być albo wielki, wiesz, że mm, to znaczy, to już mówiąc w kontekście całego teamu, to myślę, że to może być albo wielkie zaskoczenie i oni mogą, wiesz, stać się nowym super teamem, e, porównywalnym chociażby do Vitality. Chociaż Vitality jest bardziej, myślę, że takim ułożonym teamem, w sensie, wiesz, oni tam mają jakby...
No dwie gwiazdy mają.
Dobra, ale dobra.
To NiKo i Messiego.
Mhm.
I no i co? No i więcej tam nie mają. To Mezi jest, Flames, który tam z P M-ów coś tam pyka, dobre entry zrobi, ale to nie jest taki błyszczący zawodnik, taki entry fragger jak Donk, czy... czy no,
No tak, no na pewno nie jest taki, na pewno nie jest taki consistent jak chociażby Donk i, i no wiadomo, ci top, top zawodnicy, ale
no tak. I jeszcze mają oczywiście dziadka Apexa, <laughs> który raz potrafi zakręcić dużo, a raz potrafi nie trafić w plecy.
no.
No.
No, jak każdy z nas w sumie, jakby nie patrzeć. No, ale wracając jeszcze, to, yy, to uważam, że może, może wydarzyć się coś takiego, że właśnie Falcons stanie się, wiesz, jakąś nową super, super drużyną, albo no będzie też spore rozczarowanie jakby i wiesz, że to może po prostu nie chodzić tam u nich, ale no, znaczy wiesz, też ciężko mówić o tym, że, że oni będą słabi, jak oni mają, słuchaj, no oni mają największy fire, firepower na dobrą sprawę, no będą mieli, nie?
<laughs>
Jeżeli, jeżeli KYOYSUKE do nich dołączy, no przecież oni będą mieli praktycznie, no mają tak, będą mieli, no załóżmy, że załóżmy, że wyleci Magisk, no to mają no na dobrą sprawę trzech zawodników, prawie że czterech, którzy wiesz, którzy są w stanie zrobić jakiegoś crazy highlighta. No bo, no bo i Nico, i m0NESY, i KYOYSUKE, no i Tessę zresztą też, no przecież oni są takimi, zresztą, yy, zresztą ich Eagle też jest no jakby całkiem przyzwoity, nie? Jakby nie patrzeć pod, pod względem strzeleckim. I on też tam potrafił.
Przede wszy- <laughs> Przede wszystkim Kyxsan ma struktury.
A, no tak, tam struktury swoje.
<laughs>
Tak jak to powiedział m0NESY zresztą. E, no także uważam, że to może być albo, albo no, nowa, potężna maszyna, albo giga chujnia, ale bardziej w tę stronę myślę, że, że będą bardzo potężni i jakby no wiesz, no nie, no nie powiesz, że będą słabi, no nie no dobra, no ja trochę myślę, że tutaj odleciałem z tym mówiąc, że to może być giga chujnia, bo no jak ma być giga chujnia, kiedy oni mają takich ludzi w składzie, no to jest nie, to jest nierealne, to jest nierealne raczej.
Okej, bo chciałem się właśnie zapytać, czy, czy wykluczasz tą możliwość, że, że będzie trochę jak z G dwa, czyli że będą mieli tylu zawodników, ale nie będą w stanie wygrywać turniejów przez, no właśnie nie wiadomo przez co.
No tak, no.
Wykluczasz, wykluczasz taką opcję?
Mm, nie wiem, ciężko jest powiedzieć w sumie. Ciężko jest powiedzieć. Ciężko jest powiedzieć, bo dobrze wiesz, że w C S-ie to się wszystko potrafi wydarzyć, wiesz, tak samo jak e, pomyślałbyś sobie o tym, że no, że teraz Elige dołącza do FaZe i, i myślisz sobie, że no, że to w sumie FaZe może się jakoś tam odbuduje, że e, będzie grało dobrze e, i tak dalej po tym jak po tym jak ropz odszedł od ich teamu, ale no i wiesz, i też w kontekście Complexity, które jakby wiesz, miało przebudowę jakby nie patrzeć i stracili potencjalnie swojego najlepszego zawodnika Eliża i wszyscy myśleli, że no, że to Complexity to już wiesz, na straty jest spisane, a okazuje się, że Complexity gra lepiej bez Eliża niż z Eliżem.
A FaZe gra totalną tragedię.
<laughs> Y, No tak, no ale FaZe chyba nie tylko.
Więc
Y, Tam brakowało snajpera. Snajper był nie, niepasujący. No i, i myślę, że tutaj znaj- FaZe powoli, powoli znajduje rozwiązanie. Oczywiście według jakichś tam różnych przecieków, bo najpierw wypożyczyli Simpla do Majora, a tutaj słyszeliśmy, z różne, różne źródła podają, że czekają, aż Astralis, które ma problemy finansowe, które upadło strasznie na przestrzeni ostatnich kilku lat, że tak naprawdę z ogromnej organizacji stało się no, organizacją, która no taką o sobie zwykłym, zwykłą organizacją, y, która nic ciekawego, no nic ciekawego nie wnosi.
Mhm. Takim trochę popychadłem.
Y, y, I, i czekają właśnie na to, żeby upadła i jest szansa wtedy, że dostaną device'a za darmo albo po jakichś kosztach niewielkich.
Ogryskiem. Okej. To też, to też mi się coś obiło o uszy. Mm. No swoją drogą, e, myślę, że No tak, s- swoją drogą myślę, że Device no lepiej by fitował do, do, do FaZe'a niżeli Simple, który jest wypożyczony na, na dwa turnieje.
Jak myślisz? Jest szansa na to.
E, także no w sumie myślę, że Device całkiem by pasował do FaZe, no tak. Bo Simple to nie wiem, wiesz, jakby wydaje mi się, że ciężko to jest powiedzieć, ale wydaje mi się, że Simple jest, wiesz, taki zbyt arogancki trochę na FaZe i <laughs> myślę, że po prostu średnio może się tam dogadywać z tymi ludźmi.
Y, Ostatnio też widziałem, że chyba Simple z Eliżem mieli kiedyś, y, że kiedyś się wyzywali, a w osta- i Simple właśnie ostatnio mówił, że y, tylko na dwa turnieje są, więc niestety nie zdążą się powyzywać za mocno.
Em, tak. <chuckles>
Co, coś takiego, takie właśnie. y, Tak, tak jest.
Lekkie przepychanki, no lekko, lekko się poszarpali, okej, okej. No, to ciekawe.
Pamiętam, czy to z Eliżem, ale to najprawdopodobniej było z Eliżem. Też by się tam zgadzało, że kiedyś grali.
Hmm. No Simple ma to do siebie, że on lubi, on bardzo lubi być kontrowersyjny i no powiem tak, no kto śledził y, C S a i kto śledzi C S a od lat, no to doskonale wie, jaki jest Simple i Simple zawsze budził wiele kontrowersji, zawsze, zawsze był tym gościem, który był, który wiesz, lubił tam ludzi poprowokować i, i też rzucić czasami coś, co niezbyt było też takie, nazwijmy to miłe.
No, ale w sumie spoko jakby dobrze zagrał. Spoko jakby dobrze zagrał, bo wiesz, ja lubię, ja lubię, kiedy on jest jakby na scenie. I fajnie, fajnie, wiesz, im lepiej, znaczy im więcej jest takich ciekawych zawodników, e, na scenie, tym w sumie lepiej, bo to będzie wszystko ciekawsze. I fajnie jakby w sumie Simple, wiesz, znalazł sobie jakiś skład po, e, po tych zawodach już, e, po tym zakończeniu wypożyczenia. Ja szczerze, no, pomimo tego, że nie pałam do niego, do niego jakąś wielką sympatią, to mimo wszystko chciałbym, żeby grał. Bo wiesz, pooglądać takiego gościa, no to jednak spoko, spoko. Także spoko by było jakby... E, a swoją drogą to Skullz ma też, e, grać jako stand-in FaZe.
Tak, tak.
Nie wiem, czy słyszałeś.
Tam chyba rozmawialiśmy nawet o tym.
No. A, być, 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 a faktycznie, faktycznie, teraz mi się przypomniało, że mówiłem, że to może być wybuchowa mieszanka Brazylijczyka z Simplem.
<laughs>
E, no i podtrzymuję to, myślę, że to może być bardzo wybuchowa mieszanka, no może tam dojść nawet do rękoczynów, e, po przegranym meczu FaZe. <laughs>
Ale wróćmy do tego, y, właśnie, wróćmy a propos FaZe, wróćmy do Device'a. Y, Potencjalny device w FaZe.
Okej.
Jak myślisz, czy to będzie, y, czy to będzie duże wzmocnienie? Bo już tak powiedziałeś, że, że Simple nie
Mhm.
tutaj kogoś innego. No i czy Device będzie dużym wzmocnieniem? Jako zawodnik, który no, z ogromnym doświadczeniem przede wszystkim.
No to prawda.
Tyle co, no właśnie, tyle co nawygrywał, to chyba nikt tyle nie nawygrywał, co on.
Cztery majory.
Yy, no.
Znaczy, powiem tak, yy, wybacz, że ci wchodzę w zdanie, ale już mm, po prostu wyrywam się do odpowiedzi, jak zadajesz takie pytania, więc no myślę, że myślę po prostu, że Device może być, to znaczy no wiesz, zależy od jego formy, <chuckles> to jest jakby kluczowe, jak tam będzie mu się układało, e, ale no myślę, że no wiesz, biorąc pod uwagę to, co robił Broky, no to ciężko, ciężko nie mówić jakby o Device'ie jako o wzmocnieniu jakby wiesz, w kontekście tego, że Broky po prostu grał tak słabo, co nie?
Dobrze, dobrze.
Jakby nie patrzeć.
No tak, no Brogi był bardzo niestabilny, no. Jeżeli Device będzie, będzie prezentował tą średnią chociażby, swoją średnią formę, będzie ona stabilna, no to już to będzie, wiadomo, że to już będzie duże wzmocnienie.
Ale pamiętaj, że to jest C S dwa. Pamiętaj, że to jest C S dwa, Device no był mocarzem w C S G O.
Ale teraz, teraz też coś tam klika.
Yy,
To nie jest tak, że...
no tak, ale to już, to już nie jest to samo, no umówmy się, on też jest starszy znacznie.
I no, no myślę, że myślę, że po prostu e, C S dwa to jest ten główny czynnik, który jakby wiesz, może powodować, że jakby device no na pewno nie będzie tak dobry, jak był. To myślę, że możemy sobie w ciemno powiedzieć, że no raczej device nie, nie wejdzie jakby wiesz na taki poziom, na jakim był kiedyś. I co myślę, że śmiało możemy powiedzieć. Wątpię w to przynajmniej. E, ale no odnośnie tego, czy będzie tam pasował i czy będzie wzmocnieniem, no to na pewno. Myślę, że myślę, że no tak jak powiedziałem przed chwilą, no względem tego, jak grał Broky, no to na pewno będzie wzmocnieniem, bo tu nie trzeba, wiesz, jakby nie trzeba zrobić wiele, żeby to było wzmocnienie, co nie? Także, no ale szkoda w ogóle, jakby spójrz na to, że Broky to był no, no, to, no topowy zawodnik, jakby nie patrzeć, on był naprawdę mocny.
To jest tak.
E, tam zresztą oglądałem ostatnio jakiś materiał, bodajże chyba u Frytoxa, w którym, e, w którym była właśnie mowa o Brokim. E, I szczerze, no ja tam nie do końca się zgadzałem z tym właśnie, co mówił, że na przykład dziwił się, że, mm, że Broky w pewnym momencie zajął bodajże tam chyba szóste miejsce e, w H L T V e, jako zawodnik i ja nie wiem, no ja trochę się z tym nie zgadzam, bo uważam, że Broky był swego czasu no przepotężny i no, no był kluczową postacią w FaZe i nie wiem, co się z nim stało, nagle po prostu zaczął grać fatalnie i no zaczął grać tak fatalnie i jakby przedłużył to, że wiesz, do tego stopnia, że aż go zmienili, nie? Więc nie wiem, nie wiem, co się z nim stało. A szkoda, bo ja go lubiłem bardzo szczerze. Lubiłem go oglądać. Lubiłem w ogóle też jego postać. Naprawdę, świetny zawodnik i śmieszna postać.
<laughs>
No pamiętam kiedyś tam w jakimś wywiadzie powiedział, nie wiem, czekaj, przeciwko komu oni mieli grać? Nie pamiętam, ale powiedział, że yy, powiedział po prostu w wywiadzie, że no, że enemy na... Kurde, co to była za drużyna? Czy to było Navi? Albo Mouse? No ale w każdym razie yy, tam dziennikarka zapytała i powiedział, że dla, no zapytała dlaczego, dlaczego przegrają, powiedział, że, że po prostu są chujowi. <laughs> Także no, niesamowity zawodnik, niesamowita charyzma.
No, Broki.
No ja właśnie za to go lubiłem, w sensie to taki, wiesz, taki trochę w sensie on miał taki trochę styl bycia, może nie, że podobny do Simpla, ale też był taki właśnie arogancki pod tym kątem, tylko że on był taki arogancki, ale zarazem taki skryty, skryty w tych wywiadach, wiesz, tam nie za wiele mówił.
I tak dalej, i tak dalej, ale lubiłem go, bardzo go lubiłem i... A swoją drogą tam e, podobno Heroic się teraz nim interesuje, z tego co czytałem. Było coś, było coś, pamiętam. Dzisiaj mi przemknęło między oczami. O ile dobrze, o ile dobrze pamiętam.
Tak, bo Heroic ma stracić SunPayusa, bo G dwa właśnie planuje tutaj podwędzić SunPayusa.
Mhm.
I no i wiadomo, no potrzebują jakiegoś e, snajpera, więc tutaj jest szansa. Naszego.
<sighs> No dobra.
To chyba wszystko.
No ja już, ja już jestem, ja już jestem wyczerpany.
<laughs> No dobra, to dziękujemy za słuchanie. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Czemu?